Szanowni mieszkańcy, kończy się pięcioletnia nasza kadencja. To był okres wzmożonej pracy, intensywnych inwestycji. I tak pokrótce najważniejsze w dziedzinie dróg, przebudowę głównej osi komunikacyjnej Szprotawy. Pamiętamy także o zabytkach, chociażby przebudowa, renowacja ratusza, budowa ścieżek rowerowych. To także trwa, jesteśmy przy końcówce. Przebudowa wszystkich szkół w trakcie, większość już prac za nami. Staramy się pamiętać o naszych terenach wiejskich, staramy się pamiętać o najmłodszych, budujemy im place zabaw. Staramy się pamiętać o sporcie. Główna, podstawowa rzecz to rozwijamy naszą strefę przemysłową z myślą o atrakcyjnych, bardzo dobrych, nowoczesnych miejscach pracy. Nie jest to koniec, bo jesteśmy w trakcie tej drogi. Mamy nadzieję, że dokończymy ten cały proces i na końcu stworzymy bardzo atrakcyjne, przyjazne miejsce do życia, do wypoczynku. Mam nadzieję, że wspólnie razem uda nam się tego dokonać.